Lecz nagle przyszła jeszcze jedna i już jest ich pięć. Pięć małych widzi myszek plecie wianek z rąk i tupcząc tańczą na bosaka, robią duży krąg.
Bu, buju, bu, buju, buju.
Każda kurka jest głodna i na robaka ma chęć. O jedną raz w dżdżownice kłóciło się kurek pięć. Dzień cały tak im mijał na sprzeczkach o każdy kęs, aż kogut zapiał.
Bawisz się z Adasiem?
Jaki w tych kłótniach jest sens?
Lusiu?
Gdy wszystko wydziobano, skończyły się kłótnie te.
A co lubi robić Adaś?
Pięć kurek pogodzonych na grzędzie rozsianych.
Czy Adaś lubi oglądać bajki?
Nie.
A czy Adaś lubi biegać?
Nie.
A co lubi robić?
Nie.
Biegać lubi? A Adaś umie już chodzić?
Urodziny urodziny w łapki graj.
Adaś chyba lubi jeść bardzo, wiesz?
Usia. I.
Ojej. A spróbuj włożyć Adasiowi smoczek do buzi, tylko pamiętaj, w jaki sposób się wkłada, tak? O. Ale jesteś pomocna. Dziękuję ci, córeczko.
Urodziny kołysz się, urodziny.
Dziękuję, skarbie.